Cechy osób, z którymi bardzo trudno jest zbudować szczęśliwy związek. I owszem, to mogą być kochane osoby, i fajne, i atrakcyjne, i śmieszne. I jednocześnie będziemy czuli tą huśtawkę emocjonalną poprzez ich zachowania. A te zachowania to między innymi będzie to, że te osoby jeden narzekają ciągle na swój los, na innych, na swoje ex, na swoich rodziców, na swoich szefów, co oznacza, że przerzucają winę na kogoś i sami nie biorą odpowiedzialności. I następną osobą, na którą będą narzekać, będziecie wy, kochani. Dwa. Bardzo często zdarza się, że te osoby są niestałe w komunikacji i raz piszą, dzwonią, raz nie. I tu pojawia się właśnie ta huśtawka emocjonalna, że nie wiecie, na czym stoicie. Ciężko się z taką osobą umówić. I e, ten kontakt jest taki, tak samo jak z pisaniem i dzwonieniem, niepewny i niestały. I raz się widzicie, potem się nie widzicie. Nie wiecie, co się dzieje, tak? I nie czujecie się priorytetem dla tej osoby. I może się okazać, że nie ma zupełnie innych osób w życiu tej konkretnej osoby. Jednocześnie ona nie potrafi się zdecydować, tak? I to jest taki kolejny punkt. Te osoby nie bardzo wiedzą, czego chcą w życiu. Tak po prostu. Są na tyle niedojrzałe jeszcze, że nie wiedzą, czy chcą mieć rodzinę, czy nie mieć, czy chcą się spotykać, czy nie chcą, jaką chcą mieć pracę, do czego dążą. Nie wyznaczają sobie celi. I to może się okazać potem bardzo trudne w takim normalnym, codziennym życiu. Następne jest tak, że zdarza się często, że jako że te osoby przerzucają tę odpowiedzialność, pojawiają się różne formy manipulacji, grania ciszą oraz na przykład wmawiania, że coś się nie stało. Takim osobom trudno jest się przyznać do winy. No ale to może być jakaś maleńka, drobna sprawa i wy byście powiedzieli, o kurczę, zapomniałem, tak, to moja wina, a ta osoba powie, nie, to nie przeze mnie. Tak? I tyle. I kiedy to się namnaża, narasta, to się już nie robi ciekawie. Pięć. E, bywa, że czujecie, że bawią się waszymi uczuciami. A tak naprawdę te osoby mają tak małą empatię w sobie, że nie potrafią się wczuć w wasze uczucia I wy, czując się smutni, odrzuceni, zapomnieni, dla nich nie będzie to miało znaczenia. A to ma znaczenie. Sześć. Bardzo często takie osoby dają sprzeczne sygnały. Nam się może wydawać, że bardzo nas lubią, nawet nas kochają, kiedy dla nich będziemy tylko kolegą, koleżanką. I po prostu mają taki sposób bycia i zachowywania się. I siedem. Takie osoby potrafią znikać, czyli ghostować. Mogą się za jakiś czas pojawić, natomiast nie wytłumaczą tego, nie wiem, nie pożegnają się. Po prostu znikną, potem się pojawią i powiedzą, że na przykład byli zajęci przez ostatnie dwa tygodnie. Mhm. A co z nami? I wtedy możecie usłyszeć, a jakimi nami? Także warto się zastanowić, z kim budować związek. Bo to są takie czerwone światła. Stój! Są osoby, które są komunikatywne, szczere, prostolinijne i stałe. Stałe w relacji. Buziaczki.